Dobry wieczór Państwu. Zastępuję dzisiaj pana premiera Mateusza Morawieckiego, którego bardzo namawiałem, żeby przyjechał dzisiaj do Państwa i zapewniam, że on bardzo lubi tego typu przedsięwzięcia, natomiast wypełnianie dwóch ról przez jednego człowieka jest niebywale absorbujące. Stąd proszę moje słowa traktować jako słowa pana ministra. I zacznę od tego, że polska branża spożywcza jest dumą polskiego przemysłu, jest największą branżą polskiego przemysłu, z czego mało kto często sobie zdaje sprawę. I jest owocem no, dwudziestu pięciu lat bardzo ciężkiej pracy, której podsumowanie przed chwilą Państwo mieli możliwość obejrzeć. Ale te dwadzieścia pięć lat pracy taką naturę ma trochę nasza praca w Ministerstwie Rozwoju, nie zamyka wyzwań. Czy Państwo dzisiaj świętują, a my się zastanawiamy, jakie nowe problemy stoją przed, przed nami wszystkimi. I kiedy pisaliśmy strategię odpowiedzialnego rozwoju, musieliśmy sobie zadać pytanie właśnie o te wyzwania, bo to one są tak naprawdę motorem do dalszego rozwoju, zarówno całej polskiej gospodarki, instytucji publicznych, jak i polskich firm. I podstawowym takim pryncypium, które stoi za strategią odpowiedzialnego rozwoju, jest myślenie w kategoriach, ja bym to nazwał komercyjnych. Znaczy polskie państwo dzisiaj nie ma żadnego wahania we wspieraniu polskich firm. Polskie państwo chciałoby, w szczególności Ministerstwo Rozwoju, żeby firmy małe stawały się średnimi, żeby średnie firmy stawały się dużymi firmami, a żeby dzisiaj duże firmy stawały się firmami wielkimi. I na tego typu ambicje państwa jako tych, którzy budują ten przemysł, liczymy. I macie w tym nasze pełne wsparcie. Dlaczego to jest takie istotne? Dlatego, że stoją przed nami globalnie bardzo poważne wyzwania, które możemy nazwać megatrendami.
Z jednej strony polska branża spożywcza nie mieści się już od jakiegoś czasu na dużym krajowym rynku. Jej podstawowym wyzwaniem jest poszukiwanie nowych rynków, zarówno tych, które się otwierają gdzieś w nowych częściach świata, że tak powiem, czyli tam, gdzie pojawiają się nowi konsumenci, jak i tych rynków, na których istnieją po prostu wyrafinowani konsumenci. To są te, na których często dzisiaj e, chcielibyśmy się znaleźć, ale właśnie to, co jest istotne, to, to naprawdę duża skala. E, Dlaczego skala jest ważna? No choćby dlatego, że dwie największe fuzje, jakie zaszły w tym roku na świecie, to są fuzje w przemyśle spożywczym. Tak, to jest InBev i SABMiller e, i trochę obok, ale jednak bardzo silnie związane z branżą przemysłu, e, przemysłu spożywczego, e, fuzja Monsanto i Bayera. To są fuzje, które sięgają setek miliardów dolarów. I tutaj oczywiście wszystkie dyskusje o wielkich traktatach handlowych pomiędzy Europą a Stanami Zjednoczonymi to są dyskusje, które niebywale silnie, za które Ministerstwo Rozwoju w Polsce odpowiada. Są dyskusje, które bardzo silnie wpływają na branżę spożywczą i na Państwa aktywny udział i wspomaganie nas w tych procesach bardzo liczymy. Kolejnym wyzwaniem tak naprawdę w polskim, dla polskiego przemysłu spożywczego jest to, że wydajność polskiego rolnictwa rośnie dwa razy wolniej niż wydajność polskiego przemysłu. Co znaczy, że im bardziej, im szybciej się będzie rozwijał, tym więcej importu surowca spożywczego będzie zasysał. Dlatego bardzo poważnym zadaniem dla firm spożywczych jest de facto wsparcie równolegle z wysiłkami Ministerstwa Rolnictwa, jest wsparcie rozwoju polskiego rolnictwa, bo to polskie rolnictwo jest dla państwa najlepszym, najbezpieczniejszym, najbardziej wysokiej jakości wsparciem surowcowym. Kolejne wyzwanie to jest rewolucja technologiczna. Mamy przed sobą rewolucję cyfrową i na konferencjach związanych z przemysłem spożywczym bez wątpienia Państwo się już z tym stykają. Nie przez przypadek wśród jednych, jednym z patronów tego wydarzenia jest firma Siemens, która nie jest firmą spożywczą, bo to jest wyzwanie po prostu nowej epoki polskiej gospodarki, w której pracownicy nie będą na wyciągnięcie ręki. Tego się nie da szybko zmienić i Państwo dobrze wiedzą, że w wielu państwach branżach podaż siły roboczej ludzkiej jest poważnym problemem. My oczywiście robimy bardzo dużo, żeby wszystko, co się da, żeby sobie z tym problemem poradzić, ale jednocześnie Bez wątpienia to, co czeka polską branżę spożywczą, to jest zasadnicza rewolucja cyfrowa. Znaczy, to jest nowy model w ogóle tworzenia czy budowania procesów produkcyjnych, jak i procesów upraw. I to jest też zadanie dla państwa, żeby wspierać w technologicznej rewolucji polskie rolnictwo. No i oczywiście kluczowa sprawa to jest poszukiwanie nowych rynków, budowanie marek polskiej żywności, nie tylko tej żywności jako takiej, ale też po prostu budowanie polskich globalnych marek żywnościowych, czyli budowanie tak naprawdę silnej identyfikacji polskich firm, bo często poprzez polski produkt Polska się dobrze kojarzy. Wasz sukces na rynkach globalnych jest sukcesem całej polskiej gospodarki, bo tak jak ktoś kojarzy Belgię z czekoladą i piwem, tak dobrze by było, żeby za jakiś czas na świecie Polska była rozpoznawalna przez pełen wachlarz bardzo dobrych produktów, których Państwo jesteście wytwórcami. I możecie być pewni jednego, Ministerstwo Rozwoju będzie zawsze stało za polskim przemysłem. Bardzo dziękuję.